Zacznijmy więc od Zezowatego Szczęścia. To jest film przede wszystkim Andrzeja Munka, ale również Jerzego Stefana Stawińskiego i Kobieli. Przy nim udało się połączyć no naprawdę świetny, świetny zespół realizatorów. Co jeszcze, tutaj na marginesie, co jeszcze łączy te filmy Nikt nie woła i Zezowate szczęście? Otóż każdy z nich trafił na ekran z innym zakończeniem niż było początkowo yy, przewidywane. Jeżeli chodzi o to pierwotne zakończenie yy, Nikt nie woła, to nie wiem, ale chyba nie ocalało. Yy, nie wiem, pytam tutaj twórców, czy, yy, czy ono gdzieś się jeszcze yy, może znajduje. Natomiast jeżeli chodzi o Zezowate szczęście, to pierwotne zakończenie, to które było początkowo przewidziane, jest. Jest w Filmotece Narodowej, aczkolwiek w ciągu ostatnich trzydziestu lat chyba raz czy dwa tylko było pokazywane. Do tego zresztą jeszcze wrócę. Andrzej Munk postanowił po poważnych filmach, po Człowieku na torze i po Eroice, zrobić lekki film współczesny. Jeżeli spojrzymy, że tym lekkim filmem współczesnym okazało się być Zezowate szczęście, to znaczy, że może wówczas miejsca na taki zupełnie lekki film nie było. To miał być film o pechowcu, o człowieku, o którym się mówi, że nawet w drewnianym kościele może mu spaść cegła na głowę, że wszystko się obraca przeciwko niemu. Z tym pomysłem, zresztą już również z myślą, że tego pechowca może zagrać Kazimierz Rudzki, z którym Munkowi się bardzo dobrze pracowało i, i którego sposób patrzenia na świat był mu niesłychanie bliski. Z tym pomysłem Munk zgłosił się do Stawińskiego z prośbą o przygotowanie scenariusza. Stawiński zaczął pisać, ale zaczął iść w zupełnie inną stronę, ponieważ to pytanie, o czym sam bardzo wyraźnie pisze, to zaczęło mu towarzyszyć inne pytanie, mianowicie czy ten pech, który dotyka ludzi w tym czasie i przestrzeni, to znaczy mieszkańców Europy Środkowo-Wschodniej w ostatnich kilku dziesięcioleciach, rzeczywiście można uznać, że to jest taki sam pech, jak tutaj użyję słów samego Stawińskiego, jak pech francuskiego sklepikarza. Czy ta rzeczywistość społeczna, polityczna, no z naszej perspektywy historyczna miała tutaj też coś do powiedzenia. W związku z tym z tej pozornie błahej opowiastki zaczęła się Zaczęła się z niej tworzyć zupełnie inna historia. Kiedy Stawiński pokazał to, co stworzył Munkowi, ten się zorientował, że to jest materiał na film, ale film zupełnie inny niż przewidywał. Zresztą Stawiński opracował powieść Sześć wcieleń Jana Piszczyka i później ta powieść stała się z kolei podstawą scenariusza, ale bardzo zmieniona. Jak Państwo kiedyś sięgną do powieści, zobaczą, że, że to jest coś jednak innego. Okazało się również, że do roli Piszczyka, do takiej roli, jaką zobaczymy w filmie, Kazimierz Rudzki się nie nadawał, z powodu, który, który może zabrzmi tutaj dość dziwnie, ale trudno, trudno byłoby mu w tej postaci zamaskować swój charakter i inteligencję. To był inny typ aktora zupełnie. To by musiałaby powstać zupełnie inna rola. W każdym razie przystąpiono do filmu. Oczywiście, tak jak za każdym razem przy filmach kręconych w tamtym okresie, film musiał przejść wszystkie procedury Komisji Ocen Scenariuszy. I tutaj trzeba przyznać, że kilka osób, które brały udział w posiedzeniu w Komisji Ocen Scenariuszy, wykazało się dużą intuicją. Recenzję napisał Aleksander Ściborylski, recenzję znakomitą, uważając, że to będzie świetny projekt, ale paradoksalnie równie dużą intuicją, chociaż z zupełnie innych powodów, wykazał się Aleksander Ford, który powiedział, że on nie ufa Munkowi, ponieważ jest przekonany, że Munk przedstawia i Stawiński przedstawiają pewien scenariusz, a na ekranie zobaczymy coś zupełnie innego. Nie dlatego, że odejdą od tego scenariusza, ale dlatego, że sposób, w jaki ten film zrealizują, będzie niósł ze sobą inne sensy. No i okazało się, że Ford miał rację. Film powstał i został odczytany przede wszystkim jako opowieść o konformiście. Jako opowieść o oportuniście, który stara się iść zawsze z wiatrem historii, ale zawsze jest o chwilę w stosunku do tego wiatru spóźniony. Jeżeli przyjmuje jakiś sposób postępowania, okazuje się, że on już jest nieaktualny. Także wydaje mi się, że to pytanie, które stoi u podstaw Zezowatego szczęścia, jest o wiele bogatsze niż tylko pytanie o sens oportunizmu czy konformizmu. Zobaczmy bowiem, że jeżeli chodzi o przeżycia Piszczyka, o to, co o ten pech, który towarzyszy mu w życiu, to w zasadzie gdyby Piszczyk był faktycznie takim idealnym konformistą czy idealnym oportunistą, to tego pecha nie powinien mieć. To powinien zawsze dostosować się do istniejących czasów. Powinien zawsze iść w górę, powinien awansować. Tymczasem, kiedy Piszczyk chce być autentyczny, wówczas dopiero zaczynają się dla niego problemy. Gdybym miał wskazać na te najważniejsze problemy, które możemy znaleźć w Zezowatym Szczęściu, pytania, które stawia przede wszystkim Munk, ale razem z nim inni autorzy, to bym powiedział, że Zezowate Szczęście jest po pierwsze filmem o nieobecności myślenia. Czym w takim razie jest tutaj myślenie? To odwołują, moglibyśmy się tutaj odwołać do różnych filozofów, na przykład do Karla Jaspersa czy Hanny Arendt, ale mówiąc krótko, chodzi o to, że myślenie nie jest czymś identycznym z rozumowaniem, z jakimś tylko z poszukiwaniem logicznych następstw, skutków, przyczyn, ale myślenie jest poszukiwaniem sensu i nadawaniem znaczenia. To jest coś więcej niż, niż tylko proste rozumowanie. A zobaczą Państwo, że właśnie Piszczykowi czegoś takiego brakuje, że on stara się przejść przez życie bez przyjęcia na siebie odpowiedzialności i bez świadomości z tego, że pewne czyny wywołują określone konsekwencje. To jest jeden moment. Jedno, jedna interpretacja, która dla Zezowatego Szczęścia wydaje się bardzo ważna. Druga, która była już zauważana o wiele wcześniej, to jest odwołanie się do bardzo znanej, bardzo popularnej tezy Ericha Fromma o ucieczce od wolności. To znowu, znowu to jest kwestia odpowiedzialności. I, I to jest zresztą połączone z tą kwestią myślenia, czy właściwie w przypadku Piszczyka nieobecności myślenia. Dlatego, że Piszczyk ucieka od wolności. To widać najlepiej w ostatniej scenie. Zobaczą Państwo, jak Piszczyk odrzuca w zasadzie każdy rodzaj wolności, ponieważ wydaje mu się, że najważniejsze jest dla niego bezpieczeństwo. To jest zresztą wybór, z którym się bardzo często spotykamy na co dzień, że mamy do wyboru albo bezpieczeństwo, gotowość do podporządkowania się czyimś decyzjom. Uważamy, że jeżeli będziemy robili to, czego od nas się oczekuje, wówczas będziemy mogli spokojnie przejść przez życie.
Drugą opcją jest wolność. Wolność, która wydaje się wartością bardzo wysoko ustawioną w naszej hierarchii, ale której jesteśmy zaskakująco często gotowi zrezygnować. Uciec od wolności po to, żeby uciec od odpowiedzialności. To również, to również widać w tym filmie. To są takie, to są takie interpretacje, które wydaje mi się czynią Zezowate szczęście filmem aktualnym również dzisiaj. Zezowate szczęście wpisuje się również w inne teksty kultury. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku powstał słynny tekst Leszka Kołakowskiego, publikowany w Twórczości, Kapłan i Błazen. I jak sądzę, możemy również spróbować do tych kategorii odnieść twórczość Andrzeja Munka. Munk był właśnie błaznem, ale błaznem rozumianym w sensie filozoficznym, jako kogoś, kto się nie zgadza na rzeczywistość, kto nie przyjmuje na wiarę tego, co mu się mówi. Kogoś, kto wyśmiewa pewne rzeczy, ale wyśmiewa w sposób mądry, w sposób inteligentny. Zobaczmy bowiem, to było widać i w Eroice, i to widać bardzo dobrze w Zezowatym Szczęściu, że Munk nie wyśmiewa pewnych ideałów czy wartości, wyśmiewa tylko ich niezrozumienie, ich stosowanie w niewłaściwy sposób. Dla mnie kapitalną sceną, która o tym zaświadcza, jest scena, w której Piszczyk ubiera mundur, co staje się początkiem jego kolejnej katastrofy. Ubiera mundur, do którego nie ma prawa w momencie, we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku w dodatku, kiedy wszyscy zrzucają mundury, on ten mundur ubiera, bo chce zobaczyć, jak w tym mundurze będzie wyglądał. Czy mamy tutaj do czynienia z krytyką munduru w ogóle? Tak mundur tak ważny w jakimś kulcie wojskowości Polski przedwojennej. Myślę, że ten kult munduru zresztą przetrwał o wiele dłużej. Nie. Po prostu to jest pokazanie, pokazanie, że Piszczyk korzysta z tego munduru w sposób nieuprawniony, że nie myśli, co się za tym kryje, że patrzy tylko na kolejną maskę, jakby na powierzchowność. Nie widzi właśnie świata wartości, które powinny kryć się pod kostiumem munduru. Traktuje to tylko jako kostium. Zresztą tam jest taka kapitalna, kapitalny jeden dialog w Zezowatym Szczęściu, który bardzo lubię, jak Piszczyk zastanawia się, w jaki sposób mógłby osiągnąć natychmiastową niezależność i mówi, że mógłby, aby uciec od ojca, mógłby iść Mógłby iść do podchorążówki albo do seminarium duchownego. Ale jak zaraz dodaję, no ale była ogromna różnica w umundurowaniu. Także postanawia jednak udać się do podchorążówki. Kim zatem, kim zatem jest Piszczyk? Czy jest człowiekiem, który ponosi winę za to, co go spotyka, który, który rzeczywiście stara się być oportunistą, ale nawet to mu nie wychodzi? Czy też jest może kolejnym przykładem Polaka uwikłanego w jakieś straszne mechanizmy historii, którego ta historia rzuca w różne strony, której to historii nie potrafi zrozumieć. Kiedy próbuje dostosować się do aktualnych wydarzeń, ale kiedy przychodzi moment, kiedy powinien sam zabrać głos, nie potrafi tego uczynić. Zobaczą Państwo tutaj świetną scenę manifestacji, która podąża przez krakowskie przedmieście, a właściwie dwóch manifestacji. Biedny Piszczyk znajduje się między nimi i jak się teraz zachować, żeby dostosować się i do jednej, i do drugiej, w momencie, kiedy idzie na końcu jednej i na początku drugiej. To zresztą, to zresztą motyw, który, jak sądzę, został też zaczerpnięty przez twórców Zezowatego Szczęścia z jednego z filmów z Busterem Keatonem, kiedy Buster Keaton, e, trzymając dwie flagi, idzie między wojskami północy w wojnie secesyjnej i wojskami południa i zyskuje aplauz z jednej i drugiej strony, aż do momentu, kiedy wiatr odwraca flagi i, i, i zainteresowani widzą nie tą flagę, co trzeba. No właśnie, jakie ich odpowiedzi Munk i Stawiński tutaj udzielają? Przede wszystkim zadają pytania. Odpowiedzi należą również do nas. To jest również pytanie, jak czytać ten film. Czy czytać Zezowate Szczęście jako film bardzo mocno osadzony w kontekście polskiej kultury, czy też czytać film jako powiastkę filozoficzną. Z jednej strony to osadzenie nie ulega wątpliwości, to jest polska historia, to jest dwudziestolecie, to jest, to jest kampania wrześniowa, to jest czas okupacji. Za każdym razem zadane są świetne pytania. Jedno z tych, które uważam za najważniejsze i do dzisiaj istotne, to które i dzisiaj powinno, powinno do nas wracać, to jest pytanie o postawy Polaków w czasie wojny.
Czasami pewne sceny łatwo jest, łatwo jest przegapić. Zobaczą Państwo scenę, w której Piszczyk zostaje zwolniony już z obozu jenieckiego, jedzie pociągiem, dojeżdża do Warszawy i widzi, jakby mimochodem widzimy ludzi opalających się na plaży, kąpiących się. I to jest pytanie, które myślę, że w naszej kulturze, właśnie w polskiej kulturze, jest pytaniem niezwykle istotnym. Zresztą to jest pytanie też o filmowe i nie tylko filmowe reprezentacje wojny. Czy wojna, czy sześć lat okupacji to jest tylko, to są tylko nieustanne bitwy, potyczki, rozstrzeliwania, obozy, czy też ludzie normalnie potrafili bawić się, kochać, śmiać. To zresztą było przecież wspaniale pokazane w Eroice w postaci Dzidziusia Górkiewicza, gdzie padało, przypomnę też o tym mówiłem w trakcie poprzedniego wykładu, gdzie padało niewypowiedziane może pytanie, czy Polak w czasie okupacji miał prawo mieć kaca, ale nie kaca moralnego, tylko, tylko po prostu kaca, czy mógł się napić. To jest związane też z innym pytaniem, bo Piszczyk uniknie powstania. Zobaczcie, Państwo, którzy nie znają filmu, zobaczą, jak to się stało, ale pytanie o prawo do tchórzostwa. Czy Polak ma prawo do tchórzostwa? Czy nasza kultura nie zmusza nas do zajmowania pozycji heroicznej? Czy właśnie ten, ta tradycja romantyczna nie wymaga od nas, abyśmy byli za wszelką cenę bohaterami? A tutaj pada pytanie, czy mamy prawo się bać, najnormalniej w świecie bać, jeżeli nie jesteśmy żołnierzami. Proszę też zobaczyć, że postać Piszczyka jest bardzo mimo wszystko zniuansowana. To nie jest tylko figura. To jest postać, której poszczególne czyny możemy wyjaśnić, możemy je zrozumieć. Jak spojrzą Państwo na wszystkie epizody Zezowatego Szczęścia, to możemy powiedzieć, że to, co robi Piszczyk, to jest racjonalne, że w zasadzie wielu z nas na jego miejscu zachowałoby się no, prawie w podobny sposób. A więc może pytanie brzmi tak, może to Piszczyk jest autentyczny, może to Piszczyk jest prawdziwy, może to świat stał się nieprawdziwy i nieautentyczny i wymaga masek. Dlatego Piszczykowi, który paradoksalnie szukając maski stara się być autentyczny, może dlatego jest mu tak trudno. Ale Piszczyk Piszczyk to jest postać, która ma i dobre, i złe strony, ponieważ z jednej strony, jeżeli w momencie, kiedy osiąga sukces, staje się bardzo pewny siebie, staje się nieprzyjemny dla innych, ale jego stać na prawdziwe uczucie i na prawdziwy heroizm. On jest gotów walczyć w imię miłości. Tylko że mu się to, jak zresztą większość rzeczy w życiu, nie udaje.